Cześć, witam Was na moim kanale po bardzo długiej przerwie z nagrywaniem. Nie wiem, czemu była taka przerwa, ale już ruszamy, już bez przedłużenia zaczynamy. Zaraz tylko zanim wam powiem wam tyle, że rozpoczynamy nową serię na tym kanale Brawl Stars z Kulikiem. Wiem, że taka seria już była, ale teraz jest nowa, odświeżona wersja od początku. Wszystko będziemy robić od samego początku, więc nie będzie po prostu nic, zero pucharków, zero postaci, oczywiście oprócz Shelly. Dawno bardzo nie grałem w Brawl Starsa na moim nawet głównym koncie, więc po prostu mam nadzieję, że zaskoczy nas duża ilość ciekawych nowych rzeczy. No i chyba bez przedłużenia już po prostu ruszamy, no bo co mamy przedłużać? Bo oczywiście bot 1, bot 2, bot 3, każdy z nas walczy za siebie. I możemy już oczywiście rozpoczynać gierkę. Mam wrażenie, że kiedyś był jakiś poradnik, jak to się gra przed, ale może już tego nie ma. Chyba też usunęli, bo odpalam, odpalam, jest tylko ten starcie na początku. Według mnie nie powinni tego usunąć, bo każdy ma prawo się nauczyć, jak nigdy nie grał w tą grę, ale... No ale widocznie widzicie, nie ma tego już. Więc dobra. 6 kostek mocy mamy. 4 zadymiarzy zostało. Trzymaj się daleko od nadciągających chmur trucizny. Oczywiście będziemy się słuchać poleceniom. Czemu mi zabrakło tak mało? Dobra. Mamy wygraną, bo to był oczywiście mecz z botami. I teraz będziemy rozpoczynać prawdziwą rozgrywkę. Mamy 0, 0, 0, 0. Mamy na razie tylko starcie solo i każe nam grać, więc oczywiście będziemy grać. Wyszukiwanie graczy. Znaleziono graczy 10 na 10, więc jest dobrze. Dużo osób gra teraz w tą grę na pewno. Zawsze gra w tą grę dużo osób. Teraz już mamy chyba jeszcze botów. Mam 0 pucharków na Shelly. Więc jest chyba jeszcze boty, ale to już na pewno nie jest sama gra, co była wcześniej. Bierzemy oczywiście ze skrzynki mocy. W sensie skrzynki, w których są kostki mocy. By rosnąć w siłę, zbieraj kostki mocy ze skrzyni od przeciwników. Oczywiście będziemy to robić. Mamy tutaj 4 aż skrzynki, więc sobie je oczywiście rozwalimy. Mam takie jakieś emotki podstawowe. Na pewno ta seria będzie ciekawa, więc polecam was do zasubskrybowania kanału. Kto jeszcze tego nie ma. No chyba że mój content wam się nie podoba, to wyłączcie teraz ten filmik i nie subskrybujcie. A jeżeli wam się podoba ten film, ten nowa seria, to zostawcie też lajka, żeby więcej osób mogło cieszyć się oglądając tę serię. Bo tutaj mamy Muszę troszkę się uleczyć, on tu jest, bo więc on mnie nie widzi oczywiście. Mamy łatwą wygraną. Shelly to jest dobry zadymiarz. To powinni dawać dobrych zadymiarzy na start, bo przecież to byłoby bez sensu, gdyby słaby zadymiarz na start dawali, a wtedy każdy sobie z każdym przegrywał. Ale dobra, mamy 200 punktów mocy, więc oczywiście będziemy od razu ulepszyć Shelly. Możemy raz, dwa, dwa tylko, okej. I możemy zobaczyć, jak są nowi zadymiarze, bo dawno bardzo w to nie grałem w tą grę. Więc na pewno są jacyś nowi zadymiarze. Tu nic nie widzę. Bonzi była, kojarzę ją. O, wow. Berry, kto to jest Berry? Totalnie nie kojarzę Berry. To jest jakiś zadymiarz, ja go, no, też totalnie go nie kojarzę. Shade. Też go nie kojarzę totalnie. Może nie dali aż tak dużo tych zadymiarzy, odkąd zacząłem grać teraz znowu. O, klany jakiś. Go też go też nie kojarzę. Mol. Go też nie kojarzę, totalnie go nie kojarzę. To jest jakiś gość z jakąś maszyną, okej. Juju? Jej też nie kojarzę totalnie. Dobra, jednak dużo tego wszystkiego dodali, odkąd grałem ostatnio. Bardzo dużo. Draco? Go też totalnie nie kojarzę. Draco i Kenji też nie mam pojęcia o nim. Dobra, bez przedłużenia jedziemy z kolejną gierką, bo nie ma sensu przedłużać, bo to wszystko to jest strata czasu. 100% i starcie solo. Oczywiście rozpoczniemy kolejną gierkę na starcie solo, bo nie możemy innego trybu sobie włączyć oczywiście. Bo gramy od samego początku. 5000 ma ta skrzynka. Okej, już ma 0. 7 osób zostało. To są raczej jeszcze pojedynki na boty, bo to raczej, no to taki, no, wątpię, żeby ktoś tutaj był, jakiś rozsądny gracz na moim poziomie, bo raczej osoby już grają, co tacy, co lubią grać, już raczej mają tą grę. Tutaj mamy 3 kostki mocy. Mam nadzieję, że wam się będzie podobała ta seria, a jeżeli wam się nie podoba, to po prostu napiszcie w komentarzach, jaką chcecie inną serię. Jak to wam nie podsiądzie do gustu. Tu jest ktoś, tu jest ktoś. Ładnie. Wielkie starcie. Mamy 10 kostek mocy, więc to raczej nie powinno się nic wydarzyć. Nita na chillku rozwalona. I mamy kolejną wygraną, więc kolejne plus 10 pucharków. Nie jestem w tą grę jakimś super prosem.
Więc od razu mówię, że czy za dobry w tą grę nie jestem, ale epicki star mamy przynajmniej. 100 punktów mocy. O, nowa skórka dla Shelly. Więc bardzo dobrze. A wyposażmy. Tutaj będzie Darryl lub Penny do wyboru. Okej. Mamy kolejną nagrodę. O, 160 kredytów. Będziemy mieć odblokowaną Nitę. To mamy nasz drugi zadymiarz. Ja wolę Shelly osobiście, ale fajnie, że mamy. Zacznij odblokować nowego zadymiarza na poziomie coś tam, coś tam. El Primo, nowe wdrożenie, zadyma. O, zagrajmy sobie zadymę. Nita, możemy sobie ją ulepszyć. Ale nie mam już więcej kasy, więc trochę lipa. O, jackpot! 100 kredytów wylosowaliśmy. Bardzo dobrze. A po co ja mam klikać? Tak? A, tu mam pokazane. Potem będziemy blokować Jessie, Poco i tak dalej. Tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Dobra. Bez przedłużenia oczywiście lecimy do kolejnej rozgrywki, tym razem na zadymie. Przetestujemy sobie oczywiście w tym odcinku Nitę. Dawno nie grałem, więc może jakiegoś buffa albo nerfa dostała. Więc warto sprawdzić każdego, kogo dostaniemy, ale na razie wolę Shelly tak naprawdę grać. Dobra, zdobądź piłkę. Rozwalmy tylko Barleya na razie. Mnie trochę denerwuje. Poco. Chyba mamy wszystkich rozwalonych. No weź strzelaj tego gola tam. O Boże, o Boże. Nie trafiłem ultem. Okej, nieważne, tego nie było. Wytniemy z filmu. Chyba o tym zapomnę. Nie wytniemy. Ładnie. Jest. Zdobądź czerwony przycisk, by wycelować piłkę. Przeciągnij, nie zdobądź. Jest. Mamy pierwszego gola. Jeszcze drugiego i wygrywamy gierkę. Też jeszcze nie powinien być problem, żeby wygrać. Podaj, podaj. Czemu dałem emotkę tą taką głupią? Strzelaj, dasz radę. Jest. Mamy to. 2-0, więc wygraliśmy kolejną rundę. O, mam akcję meczu. Więc o tyle fajnie. Plus 8 pucharków. Oczywiście nie plus 10, bo to nie jest starcie solo. Ale zmienimy sobie teraz tą postać na Nitę, bo dzisiaj jest dużo, sporo było meczy z Shelly, więc spróbujmy teraz na Nicie zagrać zadymę. Następny mecz rozpocznie się za 2 sekundy. Okej, już się rozpoczął.
I ja zginąłem. Dobra. Jak już mówiłem, nie jestem najlepszy w tą grę. O, gracz Ozyman strzelił gola. Fajnie. Wypuścił na środek miśka. Podaj, podaj, ziomek, Antek, podaj. Podaj. A, dobra, Ozyman znowu strzelił gola. Więc jest dobrze. I znowu mam akcję meczu, więc podoba mi się to. Ile, 3 kile zrobiłem, plus 8 pucharków. Zagraję sobie teraz Nitą na starciu solo. I mamy też oczywiście no 500 monet. To będziemy mogli bardzo mocno ulepszyć naszych zadymiarzy. Ulepszmy sobie Nitę, bo teraz będziemy grać Nitą na trzeci poziom, ale ja wolę Shelly, więc Shelly ulepszmy jeszcze raz. Jeszcze raz i dwa razy Nitę. Na piątym i na piątym mamy, czyli Nitę. Więc jest dobrze, więc jest git. Gramy sobie starcie solo na Nicie. Zaraz zagramy starcie duo też i na Shelly, i na Nicie, żeby wszystkie możliwe warianty rozwiązania sprawdzić. Bo nie chcę zanudzać w tym odcinku, żeby ciągle byłoby to samo. No widać, że bot, bo nic po prostu nie robi. Nic nie robi, po prostu. Ja też w sumie nic nie robię, jestem takim botem, ale... No ale bota pokonałem. Nie jestem aż takim samym botem. Gościu mi oczywiście zaprowadzi do osoby, więc... O tyle fajnie. To jest najlepsza rzecz, co on robi. Doprowadza do innych osób. Bo zabije to nie za mocno bije. Wielkie starcze już? Tak szybko? Bardzo szybko minęło mi ten czas. Dobra, ten boss zostanie trochę bity. Wypuszczę kolejnego miśka. No myślałem, że ten misiek go zabije. No i teraz łatwo mamy na hita go. Ściągnęliśmy. Więc kolejny winek. Plus 10 pucharków oczywiście. I będziemy mogli chyba kredyt odblokować, tak? 320 kredytów, bardzo dużo. Więc mamy kolejnego zadymiarza El Primo. Fajnie. Teraz będziemy odblokować chyba Jessie, tak? Dobrze, mamy już połowę do Jessie, więc dobrze, kiedy będą następne kredyty? Już niedługo, na 150 pucharków. No to trochę długo. Dobra, więc raczej dzisiaj Jessie już nie odblokujemy, ale możemy sobie zagrać El Primo na trzecim levelu od razu i starcie solo El Primo.
Wyszukiwanie graczy oczywiście już znalazło, bo tam dużo ludzi, ale raczej na boty będę grać i tak, bo pierwszy level na El Primo. To odcinki z tej serii nie będą jakieś bardzo długie, ale też jakieś bardzo krótkie nie będą. Zagramy sobie jeszcze El Primo. I napiszcie też w komentarzach, czy chcecie, żebym tą serię nagrywał. Też grał coś sobie, będą live z tej serii. Ale czy chcecie, żebym grał tak osobno też w tą grę, na tym koncie? Tak po prostu. Czy chcecie, żebym tylko na odcinkach i na live'ach, czy też żebym tak osobno grał, żeby wbijać level? To już decyzja wasza, ja mogę to albo to. Więc to już po prostu możecie zdecydować. Wygrywaj bitwy, by zdobyć stardropy. O, fajnie. Będziemy teraz wreszcie stardropy jakieś dostawać. Na razie mamy 0-0 stardropów. A kolejną rundę sobie szybko jeszcze zagramy. Odcinek trwa 14 minut niecałe, to jeszcze takie parę gierek możemy zagrać. Tak, nie chcę, żeby te odcinki trwały dłużej niż 20 minut, bo potem po prostu bardzo mało osób się je ogląda. Po prostu robią się nudne po jakimś czasie. Będę starał się regularnie te filmy wrzucać z tej serii. Regularnie, tak mniej więcej na dzień powinien wchodzić filmik jakiś. Raz dziennie powinien, czasami dwa razy dziennie, no czasami zero dziennie, no jak zależy, jakie będę miał sytuację. Czy będzie okazja, żeby nagrać filmik, czy go jej nie będzie. Teraz od razu już się zagapiłem i zaraz przegrywamy to. Uciekaj! Uciekaj! Dobra, uciekłem. Te filmiki oczywiście będą na telefonie, bo Brawl Stars jest tylko na telefon dostępny. Więc po prostu nie ma tu za wysokiej jakości. Uciekaj! Dobra, odrodziło mi się trochę życie. Wezmę tą skrzynkę co jeszcze. Dobra, mam 10 tysięcy życia, mogę atakować tą Jessie. Dobra, jest. Łatwo. Musiałem się teraz skupić, więc nic nie gadałem przez chwilę. Już powoli zaczyna się ciężka gra. Może nie jakaś ultra ciężka, ale rzadki star drop, więc dobrze to nie ma. 20 tylko 5 energii. Więc trochę słabo. Odblokowaliśmy dziennie misję.
Zadanie coś tam, coś tam. Pokonaj 9 zadymiarzy zadyma lub dowolne starcie. Okej. Ja starcie solo. 9 zadymiarzy mam pokonać. To nie wiem, czy się uda w dzisiejszym odcinku zrobić tyle, bo już 16 minut niecałe trwa filmik. Nie chcę też, żeby trwał, mówiłem, za długo. Dwóch El Primo, coś tam, coś tam, to są boty znowu. No ale tamte boty mi sprawiły trochę trudności. Nie ukrywam. Nuda, samo otwieranie skrzynki to straszna nuda. Bardzo nudno. Ja chcę się bić, ja już chcę bić. Dajcie mi ktoś zadymiarzy. Dobra. Liczba pozostałych zadymiarzy 7. 6 już. Dużo się dzieje na środku, więc oczywiście sobie idziemy na środek. W ogóle fajna mapa. Uważam, że jest na starcie teraz. To jest tak, wow, iła, Poco, do kogo ty podjeżdżasz? Dobra. 5000 ma ta skrzynia. Więc to nie jest źle. Oczywiście to jest jakiś pro, który ma 7 power cubesów. No ale też już bez problemu. Mamy już 8. Dobra. El Primo będzie wielkie starcie. Więc jest bardzo ciekawe będzie na pewno. Muszę go znaleźć. Nie wiem, czy on jest w tych krzakach gdzieś. Tam jest. On ma 4 power cubesy. Powinno być bez problemu. Ultem go pokonałem i liczba z pozostałych zadymiarzy 1, więc wygrywamy. Więc dobra. Wyjście teraz i czy będziemy odblokować? Jeszcze nie. Potrzebuję 100 aż pucharków, żeby odblokować nowe wydarzenie zbiory klejnotów. A my sprawdzimy sobie tę misję, ile nam brakuje. 19 tysięcy obrażeń zadałem, więc troszkę mało. No ale osoby nie mieli dużej ilości power cubesów, więc nie miały dużo życia, więc też ciężko to pod takim względem ciężko to zrobić. Idziemy od razu na środek, bo muszę tę misję zrobić i muszę pokonywać tej zadymiarzy i mu obrażenia pozadawać. Shelly. Shelly może być ciężka. Dobra, Shelly jest pokonana. My się trzymajmy lepiej na środku. Tu jest dużo ludzi, więc zawsze pod nasze misje idealnie, a misję się trzeba robić. Musimy przecież Karlet wbić na wyższy poziom. 4 power cubes już mamy. Tu jest zawsze dużo power cubesów do zdobycia. Jeszcze od innych graczy. Wezmę się tą skrzynkę tutaj, za rogu. O! Ktoś tu jest. Dobra, kolejna ilość zadanych. Już jest wielkie starcie! Tylko dwóch zabiłem osoby.
Dobra, zaraz będziemy mieć ulta. Szkoda, że nie mamy już ulta, bym mógł na tego gościa skoczyć. No ten gościu, no idź tutaj gdzieś na środek. Gdzie on gość jest? Może on jest na środku? Może ten gościu jest gdzieś na środku? Oj, tam jest, spoko. Nie, no ten gościu robi to specjalnie, żeby mi zadać z daleka obrażenie? Nie. Dobra. Mamy oczywiście wygraną kolejną gierkę. 3 osoby zabijemy, więc jeszcze 3 i mamy misję zrobioną. Od razu następną gierkę klikamy. I to będzie chyba ostatnia gierka już. Bo 19 minut trwa odcinek, a jak mówiłem, misje że będą trwały jakoś bardzo długo. Chociaż fajnie byłoby zrobić tę misję. Są dzienne misje. Więc jakby raczej nagram teraz od razu już kolejne odcinki, jak na zapas, jakby mi się nie chciało kiedyś nagrać. Albo ja od razu wrzucę. Więc po prostu już po prostu trzeba... Dobra, skupić się, skupić się. Dobra, mamy już pierwszego zadymiarza, jeszcze dwóch i mamy misję zrobioną. Więc nie wystarczy czekać do wielkiego starcia. Musimy kogoś jeszcze po drodze zaciachać. Jest tu Ems, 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 musimy. Dobra, tego El Primo wezmę. Brock. Jest. Mamy już misję zrobioną. Z Ems będziemy walczyć w finale, widzę. Ten co nieco ogarnia. Ale nie wygra ze mną. Dobra, jest. Liczba pozycji że 1, więc wygrywamy tą gierkę. Plus 10 pucharków i mamy obydwie misje zrobione, więc idealnie się z tymi misjami wyrobiliśmy. No troszkę dłużej trwa. O, mamy nawet jeszcze odblokowane nowe wydarzenie zbiory klejnotów. Ale to już w następnym odcinku. 100 kredytów do Jessie, więc w następnym odcinku prawdopodobnie odblokujemy Jessie. Więc to będzie się działo, więc zapraszam was do czekania na kolejny odcinek z tej serii. Ja już z wami będę się żegnał. Do zobaczenia w następnym super odcinku z tej serii. I teraz widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Pa!